Kobiecość ma wiele twarzy. Każda z nas definiuje ją inaczej. Dla jednych kobiecość to macierzyństwo, dla innych opieka nad domowym ogniskiem, dla jeszcze innych to siła, determinacja i niezależność, a dla niektórych po prostu piękny wygląd. Wiele z nas odnajduje kobiecość w połączeniu tych wszystkich elementów. Coraz częściej ją zatracamy, więc chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, jak małymi rzeczami, jak dzięki małym nawykom możemy ją odnaleźć i pielęgnować. Kobiecość bowiem rozumiana jest dzisiaj często jako agresja i ciągła walka, a taki tryb działania prowadzi do wyniszczenia tak organizmu, jak i naszej psychiki. Myślę, że wiem, jak ją budzić i pielęgnować, by rzeczywiście to ciało i ta psychika miały siłę walczyć, gdy jest taka potrzeba. Zapraszam na odcinek. Zacznijmy od tego, czym w ogóle się otaczamy, jakie filmy oglądamy, jakie książki czytamy, jakie treści w internecie chłoniemy. To wszystko ma na nas wpływ, bo tak jak mówimy, że z kim przystajesz, takim się stajesz, tak samo takie, jakie treści na co dzień nas otaczają, tak buduje się nasza świadomość i ma to ogromny wpływ na naszą kobiecość. Sama niedawno zorientowałam się, że oglądanie dużej dawki seriali kryminalnych, które z Oskarem oboje bardzo lubimy, źle na mnie wpływa. Stałam się znieczulona, to wszystko przestało robić na mnie wrażenie. Świat, który i tak jest trudny, dzieje się bardzo wiele złych rzeczy na świecie, przestał wystarczać i coraz więcej okropieństw oglądałam na komputerze, na telewizorze, właśnie w serialach. Gdy zaczęłam o tym myśleć, te brutalne sceny, wyreżyserowane, zaczęły budzić trochę moją odrazę. Postanowiłam z nich zrezygnować. Skoro codzienność i otaczający nas świat jest stresujący, to po co jeszcze te negatywne bodźce mam dostarczać sobie za pomocą seriali? Gdy jestem bardzo zmęczona, seriale mnie relaksują, filmy mnie relaksują i zdecydowanie daję sobie na to w życiu przestrzeń, ale raczej nie wybieram już takich. Nie wybieram takich, które mają na mnie zły wpływ, ale przeciwnie. Takie, które poprawiają mi humor, takie, które pozwalają mi się oderwać od tego wszystkiego. Takie, które mnie inspirują, ciekawią, w jakiś sposób rozwijają. Pomyślcie, jakiej muzyki na co dzień słuchacie. Czy ciągle jest to muzyka pełna smutku, a może bardzo ciężka? Czy zdarza Wam się słuchać muzyki na przykład klasycznej albo tak zwanej po prostu kobiecej, która jest rozluźniająca, relaksująca? Czy często obcujecie ze sztuką? Chodzicie do teatru, do opery, oglądacie piękne obrazy albo rzeźby? To wszystko ma wpływ na naszą duszę. Jeśli otaczamy się ciągle rzeczami, które są brzydkie, które są tragiczne, w których jest pełno przemocy, to nie dziwmy się, że powoli takie same się stajemy. Skoro wspomniałam o książkach, to chcę Wam powiedzieć coś bardzo dla mnie radosnego, bo właśnie dzisiaj, gdy publikuję ten film, drugiego kwietnia, ruszyła przedsprzedaż mojej najnowszej książki Z klasą na każdą okazję, część druga.
Tylko do dziesiątego kwietnia możecie tę książkę zamówić w ramach przedsprzedażowej promocji i po pierwsze kupić ją w niższej cenie, odebrać darmową dostawę, odebrać e-book, jak ubrać się na każdą okazję, czyli na okazje, o których mówię w tej książce, a także chyba największą niespodziankę tej przedsprzedaży, czyli audiobook. Później to wszystko będą osobne produkty, a teraz w jednej cenie i to w niższej cenie możecie zamówić moją książkę w przedsprzedaży do dziesiątego kwietnia i otrzymać ją już na początku maja, więc wcale nie będzie trzeba na to długo czekać. Tylko w przedsprzedaży oferuję też podpisanie książki. Później nie mogę tego robić, bo wszystkie książki są w magazynie, ale książki z przedsprzedaży będą książkami z autografem. Ta książka pozwoli Wam poczuć się pewnymi siebie podczas takich okazji jak śluby i wesela, tak z perspektywy pary młodej, jak i gości, podczas świąt Bożego Narodzenia, podczas wakacji, w samolocie, w pociągu, w hotelu, na plaży, na siłowni, w saunie, na basenie czy w sądzie. Jest tam cała masa wiedzy, która z pewnością dobrze wpłynie na Waszą kobiecość i pozwoli Wam rozwijać elegancję w każdej sytuacji. Wiele zachowań jest intuicyjnych i właśnie na tę intuicję chciałabym zwrócić Waszą uwagę. My, kobiety, mamy intuicję. To jest coś niesamowitego, coś trudnego do wyjaśnienia. Bardzo często jej nie ufamy, bo dajemy się przekonać, że to tylko takie babskie gadanie, przewrażliwienie, o co Wam w ogóle, drogie panie, chodzi. Możemy mówić, że intuicja to po prostu inteligencja emocjonalna albo jeszcze wiele innych psychologicznych zjawisk. Nieważne jak to nazwiemy i nieważne jakie dowody na to naukowe znajdziemy, faktem jest to, że rzeczywiście intuicji warto zachować i pielęgnowanie w sobie tej kobiecości pomaga nam tę intuicję w sobie budzić. Mówi się, że mężczyźni twardo stąpają po ziemi, a my tą swoją intuicją tak po prostu gadamy i próbujemy usprawiedliwić to, że nie myślimy racjonalnie. To nieprawda. Możemy twardo stąpać po ziemi, ale słuchać też intuicji, bo dzięki temu wiemy, kiedy ta ziemia pod naszymi stopami może się osunąć. Ufajcie intuicji. To naprawdę wielka kobieca siła, z której warto czerpać. Drogie panie, jeśli chcecie pielęgnować w sobie kobiecość, to zacznijcie ładnie jeść, ładnie zachowywać się przy stole. Gdy pojawia się posiłek, to skupcie się na tym posiłku, a nie zwijajcie się w kłębek na kanapie i jedzcie każdy zupełnie bez ładu i składu, oglądając serial. Ma to wiele podstaw naukowych. Ostatnio w związku z moimi problemami zdrowotnymi, korzystając z pomocy dietetyka, otrzymałam zalecenie z podkreśloną informacją, że to bardzo ważne, by uważnie jeść posiłki, by się na nich skupiać, by w czasie tych posiłków nie oglądać seriali, tylko rzeczywiście być tu i teraz. Ma to dobry wpływ na nasze zdrowie, ale pozwala nam się też zatrzymać w tym ciągłym świecie, który biegnie, gdy jesteśmy przebodźcowani, gdy ciągle potrzebujemy, by coś nas otaczało. Zacznijmy jeść ładnie, skupiajmy się na tym, jak wygląda potrawa, którą podajemy, jak smakuje, jak pachnie, jak my się poruszamy podczas tego jedzenia. Ma to pozytywny wpływ na nasze zdrowie, ale też na tę naszą kobiecość, którą chcemy pielęgnować. Pora też uruchomić w sobie wdzięczność. Niestety, uczone jesteśmy dzisiaj niewdzięczności. Gdy mówimy dziękuję, to wielu uważa, że przesadzamy. Bardzo często w internecie trafiam na takie treści, w których kobiety piszą, że są na przykład za coś wdzięczne mężczyznom, mężom, partnerom, za to, że zaopiekowali się dziećmi, że przygotowali kąpiel dla tych kobiet, że pozwolili im w weekend odpocząć. Jak to możesz dziękować? Przecież to jest jego obowiązek, nie jesteś w tym sama. To prawda, obowiązkami trzeba się dzielić, ale to, że coś jest czyimś obowiązkiem, to nie znaczy, że nie trzeba za to podziękować i że nie można za to podziękować. Mam w swoim życiu wiele obowiązków i w naszym domu też mamy podział, że coś robię ja, coś robi Oskar, coś robimy wspólnie. I mamy na przykład taką zasadę, która wyklarowała się w nie do końca jasny sposób, że to ja prasuję, po prostu, to ja prasuję. I mimo że jest to oczywiste, że to ja prasuję, to jest ten jeden z moich domowych obowiązków, to gdy wieszam Oskarowi rzeczy w szafie, to on mi za to dziękuje, mimo że on robi w tym czasie inne rzeczy. Ja wykonuję na przykład jakieś obowiązki domowe, a on robi zakupy, żebyśmy przez cały tydzień mieli co jeść. Nie musimy robić wszystkiego razem i wszystkiego równo po pół. Możemy się podzielić i być sobie wdzięcznymi. Fakt, często nikt nie robi nam łaski, bo razem prowadzimy to gospodarstwo, razem pracujemy, ale to wszystko warto doceniać, bo rzeczywiście często ten podział po pierwsze jest nierówny, a po drugie takie małe gesty sprawiają, że po prostu wszystkim nam się bardzo chce. Gdy ja przygotuję posiłek i otrzymam podziękowania, zostanie skomplementowany, to bardziej mi się chce, mimo że to był mój dzień przygotowania posiłku. Gdy dla mnie ten posiłek zostanie przygotowany, to ja też chętnie go skomplementuję i za niego podziękuję, mimo że to była kolej drugiej osoby. Po prostu doceniajmy to, co inni nam dają. Nie dajmy sobie wmówić, że na wszystko musimy reagować chłodno. Kobiety bardzo często wyróżniają się właśnie większą empatią, większą serdecznością, więc nie unikajmy tego. Nie bądźmy ciągle agresywne i nie uważajmy, że wszystko, co nam się należy, po prostu powinnyśmy przemilczeć. Wdzięczność jest ważna i okazywanie tej wdzięczności też. Demonizuje się dzisiaj też pojęcie służby innym. To, że ktoś komuś służy, to coś złego, bo jest służącym.
Zupełnie głęboko się z tym nie zgadzam. Realizuję w swoim życiu wiele zadań, które polegają na służbie innym. Na tym, że zupełnie bezinteresownie pomagam innym ludziom w ramach działalności charytatywnej. Ja po prostu im służę. Nie oznacza to, że jestem od nich gorsza. Po prostu nie zawsze biorę, czasami daję. I słowo służba dla mnie ma bardzo pozytywne konotacje. Nie odbieram tego jako coś, co jest deprecjonujące, ale jako coś, co buduje we mnie taką wewnętrzną siłę, bo chcę się czemuś, chcę się jakoś przysłużyć temu światu i innym ludziom. Jednym z istotnych elementów kobiecości jest dbanie o swój wygląd. Jest to też cecha męskości, że mężczyźni dbają o swój wygląd, ale nam, kobietom, dzisiaj często wmawia się, że nie musimy zupełnie tego robić, że to nie ma znaczenia, że możemy ciągle chodzić w powyciąganych ubraniach, że nie musimy niczego robić dla innych, bo same przecież doskonale odnajdziemy się w powyciąganym dresie. Naprawdę się z tym nie zgadzam i uważam, że to, jak dbam o swój wygląd, ma ogromny wpływ na moją kobiecość i na to, jak ja się z tą kobiecością czuję. Wcale nie robię tego dla innych. Przykładem niech będzie staranny dobór bielizny. Naprawdę nikt jej nie widzi. Nie widzicie jej wy. Nie pokazuję jej. Mam ją tylko ja na sobie i tylko ja wiem, jak dobrze się w niej czuję. Mogłabym nosić jakąś starą, przypadkową, kupioną zupełnie niedbale, ale mogę wybierać też taką, w której czuję się po prostu pięknie. I tak samo w domu. Niedawno pokazałam na moim Instagramie fartuszek kuchenny, który sobie kupiłam. Jest naprawdę piękny. Ja uwielbiam być w kuchni i uwielbiam gotować. Ten fartuszek nijak ma się z moim codziennym stylem, bo stawiam na taki bardziej biznesowy, klasyczny styl na co dzień, a to jest fartuszek w stylu retro, taka angielska wieś. Tak po prostu chciałam się w tej kuchni czuć i postanowiłam go dla siebie kupić. Dostałam masę pozytywnych odpowiedzi, ale też kilka takich, że po co się w domu tak starać? Po co przecież to się zaraz pobrudzi, poplami i w ogóle bez sensu. Tak, pobrudzi się, wypiorę, poplami się, trudno, zresztą wybrałam wzór w takie kwiatki, żeby plam nie było tak łatwo widać, ale ja się w tej kuchni będę dobrze czuła, bo staram się też sama dla siebie. Widzę to teraz, możecie widzieć i trochę słyszeć, że jestem jeszcze chora, bo nie chce mnie opuścić wirus. No i przez kilka dni oczywiście leżałam w łóżku i oszczędzałam się i nie miałam siły po prostu wstać. Miałam tłuste włosy, wyglądałam zupełnie byle jak. Skupiałam się naprawdę na tym, żeby spać i odpoczywać. I chociaż nadal jestem chora, nadal nie czuję się najlepiej, to już czułam się na tyle dobrze, żeby zadbać też o swój wygląd, żeby rano wstawać i myć włosy, żeby je schludnie uczesać, żeby założyć nadal wygodne takie do leżenia ubranie, ale bardzo schludne.
I ma to wpływ na moje samopoczucie. To, że nadal mój organizm walczy z wirusem, to jedno, ale ja po prostu psychicznie czuję się lepiej. Lepiej czuję się o poranku, bardziej kobieco, gdy zakładam miły, przyjemny szlafrok. Taki, który, w którym czuję się po prostu kobieco, pięknie. Latem jest on lżejszy, zimą jest on cieplejszy, ale kobiecy, ładny, nie powyciągane, stare, sprane ubrania. Jeśli chcemy pielęgnować swoją kobiecość, to przestańmy tej kobiecości nienawidzić. A tak jest, bo my kobiety siebie nawzajem nienawidzimy. Naprawdę jesteśmy stawiane w opozycji do siebie. Istnieje coś takiego jak mityczne siostrzeństwo, ale okazuje się, że to siostrzeństwo, ta kobieca solidarność są tylko wtedy, gdy wyznajemy te same poglądy. Jeśli już mamy inne poglądy, to to się nie liczy. Możemy siebie po prostu nienawidzieć. Nie szanujemy siebie nawzajem. Jeśli ktoś wybiera inny styl życia, to musimy koniecznie powiedzieć tej kobiecie, że nie ma racji, że jest beznadziejna, że idealizuje, że kłamie, że będzie żałowała w przyszłości. Sama, <laughs> jak wiecie, realizuję się bardzo mocno zawodowo. Prowadzę firmę, rozwijam siebie i na tym się dzisiaj skupiam. Obserwuję jednak na przykład w internecie bardzo wiele kobiet, które zdecydowały się na pracę w domu, na wychowywanie dzieci, na dbanie o dom i naprawdę je podziwiam, robią wspaniałe rzeczy. Ich życie jest zupełnie inne od mojego, ale to nie znaczy, że jest gorsze i że one są głupsze. Przeciwnie, widzę ich mądrość, której często mnie brakuje. Inspiruję się nimi, czerpię to, co dzisiaj dla mnie będzie rozwijające, a rzeczy, z którymi się nie zgadzam, mają na pewno wiele poglądów, z którymi się nie zgadzam, po prostu są obok, nie skupiam się na nich. Przestańmy nienawidzić kobiet i przestańmy dawać się podpuszczać, żeby wzajemnie siebie atakować. Przyznaję, że najwięcej takiego, takiego trudnego do poradzenia sobie z nim hejtu dostaję właśnie od kobiet. Niedawno na moim kanale pojawiło się bardzo wielu mężczyzn, gdy tworzyłam treści związane z inauguracją prezydentury Donalda Trumpa i tak, ci przypadkowi mężczyźni też zostawiali bardzo niemiłe komentarze i bardzo chamskie, ale to trwało tylko chwilę, a przez te wszystkie lata, to gdy trzeba było tak, tak wiecie, pod żebro, to robiły to kobiety, bo potrafią robić to bardzo dobrze. Są całe fora internetowe, na których kobiety, konkretnie kobiety, spotykają się, by obrażać inne kobiety, znane na przykład z sieci. Nie da się pielęgnować kobiecości, jeśli tej kobiecości się nienawidzi. Ważne dla mnie w pielęgnowaniu mojej kobiecości jest otaczanie się czystością i dbanie o czystość w moim domu, w moim otoczeniu. Czyste biurko, przy którym pracuję, czysta kuchnia, w której gotuję, uprasowane i poukładane ubrania. Czystość ma znaczenie. Niestety dzisiaj promowany jest taki model, w ramach którego otacza nas jeden wielki chaos, w którym normalizuje się to, że w domu jest Kompletny rozgardiaż, można by powiedzieć wręcz brud non-stop. Każdej z nas się to przydarza. Mamy takie etapy życia, w których jest tak dłużej i chociaż sama nigdy tego nie doświadczyłam, to z doświadczenia moich koleżanek wiem, że takim etapem jest na przykład początkowy etap rodzicielstwa, gdy bardzo trudno jest sobie z tym wszystkim poradzić, gdy jest masa nowych obowiązków, masa emocji, też złe samopoczucie i tak, jestem w stanie zrozumieć to, że ten etap tak wygląda, ale każdy etap przemija. A jeśli uznajemy, że normalne jest otaczanie się ciągle syfem, to poszliśmy trochę w złą stronę. Bo czystość ma bardzo duży wpływ na to, jak się czujemy i jak w ogóle odbieramy miejsce, w którym jesteśmy. Dużo na kanale mówię o poruszaniu się, o tym, by się prostować, by chodzić z gracją. I ma to też wpływ na pielęgnowanie swojej kobiecości. O tym, żeby chodzić prosto, mówię bardzo często, a dzisiaj chcę się skupić na tym, jak poruszacie swoimi biodrami. Ja jako dziewczynka bardzo szybko w wyglądzie weszłam w ten etap kobiety. Skończyłam rosnąć mając trzynaście lat. Mając trzynaście lat miałam sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, no i też stosunkowo często, szybko nabrałam takich kobiecych cech. Na przykład zaokrągliły mi się biodra albo powiększył mi się biust. I było to dla mnie ogromnym kompleksem. To wszystko, że będąc jeszcze dziewczynką wyglądam jak kobieta. Przyznaję, że otoczenie też bardzo starało się wpędzać mnie w kompleksy, wyśmiewać, mówić, że będzie to dla mnie przekleństwo w przyszłym życiu. Zapewniam, nie jest. Naprawdę bardzo lubię to, jak wyglądam i dobrze się ze sobą czuję. Ale przez te lata wmawiania mi, że powinnam mieć kompleksy, nabawiłam się na przykład takiej postawy zgarbionej, bo starałam się ukryć biust, który miałam, więc nabawiłam się takiej zgarbionej postawy, nad którą później latami musiałam pracować. I nabawiłam się czegoś, z czym jeszcze nie wygrałam, mimo wielu lat próby, czyli bardzo sztywnych bioder. Starałam się chodzić sztywno, nie ruszać biodrami, żeby też nie podkreślać tego, że są okrągłe, a to skutkuje bólami kręgosłupa, bo nasze biodra, nasze ciało musi się przekręcać, skręcać, gdy chodzimy. To jest mu potrzebne. Więc zwróćcie też uwagę, czy pozwal-, pozwalacie, by wasze ciało płynęło, gdy idziecie, a nie maszerujecie sztywno jak żołnierz, który akurat idzie zmienić wartę. Nie bójcie się prosić o pomoc. Proszenie o pomoc nie jest słabością, jest siłą. Jestem Zosią Samosią i wiedzą to wszystkie osoby, które ze mną żyją i które ze mną pracują. Wydaje mi się, że wszystko zrobię lepiej, szybciej, no i przede wszystkim pokażę, że ja potrafię i ze wszystkim sobie radzę. Wpędziłam się tym kiedyś w poważne kłopoty, bo pracowałam bez przerwy, uważałam, że sen jest dla słabych, no i zupełnie wszystko potrafiłam zrobić sama.
I obejrzałam kiedyś wywiad z Izabelą Janachowską, która powiedziała w tym wywiadzie, że ona ciągle prosi o pomoc, że robi tak dużo, bo ciągle prosi o pomoc. I jeśli ktoś pyta, w czym można jej pomóc, to ona natychmiast rozdzieli zadania, a jeśli a, nie może temu komuś przydzielić jakiegoś konkretnego zadania, to mówi: okej, to chociaż popilnuj mojego dziecka. I ten wywiad, te słowa, tak małe, nauczyły mnie prosić o pomoc. Nie muszę wszystkiego robić sama. Nie muszę dźwigać ciężkich rzeczy, jeśli ktoś może mi pomóc. Potrafię, jestem silna, potrafię nosić ciężką walizkę. Ale jeśli ktoś pyta, czy może mi pomóc, śmiało. Całkiem niedawno jechałam z takimi dwoma bardzo ciężkimi walizkami pociągiem i później, nie było schodów, musiałam z peronu zanieść te ciężkie walizki po schodach. I wielu mężczyzn, którzy przechodzili obok, naprawdę proponowali mi pomoc. A ja mówiłam: nie, ja sobie poradzę. Oni byli mili i uprzejmi, nie narzucali mi się, pytali, przepraszam, pomóc pani. Byli ewidentnie silniejsi ode mnie. Ja mówiłam, nie, poradzę sobie, ucinałam, nie pozwalałam sobie pomóc. Efekt był taki, że jedna z tych walizek w ogóle pękła, ponieważ ja jakoś rzucałam nimi po tych schodach. W drodze powrotnej, gdy znów musiałam zejść na ten peron i ktoś chciał mi pomóc, to już się zgadzałam. Śmiało. Dlaczego nie? To nie oznacza, że jestem słaba. To po prostu oznacza, że potrafię przyjmować pomoc. Pozwalajmy też mężczyznom być mężczyznami. Gdy nagrałam na przykład film o przewrotnym tytule Test na dżentelmena, to i tutaj, i w wiadomościach prywatnych, i na Instagramie pojawiło się bardzo wiele wiadomości, w których pisałyście, że chciałybyście, żeby was tak traktowano, że wasi mężczyźni tego nie robią, nawet nie wiedzą. Pytanie, czy w ogóle im na to pozwalacie? Bo widzicie, jeśli chcecie, żeby mężczyzna przepuścił was w drzwiach, to musicie zwolnić i pozwolić mu pójść przodem. Jeśli galopujecie przed nim i same chwytacie za klamkę, on nawet nie ma szansy, to nie pozwalacie mu na takie szarmanckie gesty. Jeśli chcecie, by pomógł wam założyć płaszcz, ale wy od razu biegniecie i zabieracie go z wieszaka, to jak on ma to zrobić? Męskość też definiujemy na różne sposoby, ale dla wielu mężczyzn bycie takim szarmanckim jest czymś, co chcieliby realizować. Tylko kobiety nie umieją grać w tę grę. A może one też by chciały, tylko nie pozwalają mężczyznom się wykazać. Nie otworzę drzwi, a wy zwolnicie? Trudno. Otworzycie sobie je same, mamy dwie ręce, poradzimy sobie. Właśnie o to chodzi, że to nie jest tak, że my sobie nie poradzimy, tylko czasami dajemy traktować się jak księżniczki. No co? Jeśli ktoś chce nas tak traktować, to dlaczego nie? Dlaczego jest to tak demonizowane? Nie gódź się na byle jakość. Nie pozwalaj, by otaczały cię byle jakie rzeczy, byle jacy ludzie, byle jakie ubrania, byle jakie relacje. Wszystko, żeby było byle jakie.
Zobacz, jakimi treściami w internecie się otaczasz. Ogromną popularność zdobywają treści, w których jest mnóstwo przekleństw albo pokazywania nieustannie takiego naprawdę nieprzyjemnego życia, takiego, w którym ja nie chciałabym żyć. W większości ciągłego niezadowolenia, ciągłej frustracji, ciągłego bałaganu, ciągłego krzyku, ciągłego zmęczenia. Czy zmęczenie jest normalne? Tak. Czy bałagan bywa normalny? Tak. Czy frustracja jest normalna? Tak. Czy płacz, czy smutek jest normalny? Tak. Ale nie non-stop. A te treści często przedstawiają ten stan non-stop. Normalizują taką byle jakość. Normalizują to, że latami można zupełnie nie panować nad swoim życiem i nie prosić o pomoc. Bo jeśli sobie nie radzimy i wiemy, że to nie jest etap, który przeminie za jakiś czas, to trzeba poprosić o pomoc bliskich, psychologów, lekarzy. Po prostu poprosić o pomoc. Zacznij priorytetyzować też siebie, a zobaczysz, jak duży będzie miało to wpływ na Twoją kobiecość. Nie chodzi o to, by być przedstawicielką kultury jajowania. Jak kiedyś powiedziała mi nieoceniona Kasia Nowosielska, to od niej wzięłam to powiedzenie i bardzo się z tym zgadzam, czyli współczesnej kultury liczę się tylko ja, nikt inny na świecie. Ja, moje zdanie, moje emocje, nic innego. Żyjemy w społeczeństwie, nie jesteśmy samotnymi wyspami, ale to nie oznacza, że nie możemy czasami stawiać siebie na pierwszym miejscu, siebie i swojego dobra. Często jest tak, że cała rodzina jest zadbana, dzieci są pięknie ubrane, mąż jest nakarmiony, wszyscy dookoła są zadbani, pies, kot wyglądają po prostu jak z magazynu dla zwierząt, a kobieta nie ma sił, ma już po prostu dosyć. Ona jest nieważna. Jesteśmy tego uczone często. Kojarzycie takie sceny z dzieciństwa, może mama, może babcia, gdy był obiad, wszyscy jedli, wszyscy byli najedzeni, a ona nie tylko brała dla siebie jakieś resztki, najbrzydsze kawałki, ale też jadła wtedy, gdy już wszyscy inni skończyli. To trochę jak w samolocie. Najpierw trzeba założyć maseczkę sobie, a dopiero później pomóc innym, bo stracimy przytomność w pewnym momencie i innym też już nie pomożemy. Jest taki wiralowy cytat z jednego z reality show, którego bohaterka powiedziała, że do jej obowiązków należy pięknie wyglądać i być wypoczętą. Dla większości z nas jest to oczywiście nieosiągalne, ale pomyślcie, co by było, gdybyśmy wzięły dziesięć procent z tego dla siebie. Gdyby przez dziesięć procent naszego czasu to był nasz obowiązek. Wyglądać tak, byśmy się czuły dobrze i wypoczywać, znaleźć czas dla siebie. Gorąco zachęcam Was też do docenienia czegoś, czego ja nie doceniałam przez całe lata, czyli romantyzowania życia. Uwielbiałam zresztą mówić, że nie jestem romantyczna, ale pracuję nad tym i uważam, że zrobiłam wielkie postępy, bo właśnie bardzo mocno chodziłam po ziemi. Uważałam, że jakieś tam romantyczne gesty to absolutnie to mnie nie dotyczy, ja nie lubię romantyzmu. Aż nauczyłam się tego, a przynajmniej uczę się tego i w relacjach, i w swoim życiu.
Nie muszę robić tylko rzeczy, które są racjonalne. Nie muszę robić, czytać tylko książek, które są rozwojowe. Nie muszę tylko oglądać rzeczy, które mnie rozwijają. Nie muszę spędzać każdej minuty produktywnie. Mogę mieć czas dla siebie. Mogę romantyzować swoje poranki, jeśli akurat mam taką możliwość. Mogę rano włączać sobie spokojną muzykę i czytać książkę. Mogę gotować przy przyjemnej muzyce albo przy audiobooku, który mnie relaksuje. Mogę zamiast kolacji przed telewizorem zorganizować kolację przy stole, przy świecach. Nie wymaga to właściwie większego wysiłku. Mogę wziąć zwykłą kąpiel, a mogę wziąć kąpiel, która będzie pachnąca i gdy będą się świeciły w łazience a świeczki. Ktoś mi ostatnio napisał w jakimś komentarzu, że kąpiel to bzdura, prysznic jest szybszy. I naprawdę rozumiem, że ma się w życiu etapy, kiedy prysznic to w ogóle jest luksus. Ale to są etapy, które mijają. A warto szukać tego romantyzmu w swoim codziennym życiu. Mam nadzieję, że któraś z porad, o której dzisiaj powiedziałam, okaże się trafioną i pozwoli Wam budzić i pielęgnować w sobie kobiecość. Przypominam, że od dzisiaj do dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku trwa przedsprzedaż mojej książki Z klasą na każdą okazję, część druga. Można znaleźć tam masę praktycznych wskazówek, jak zachowywać się na weselu, na ślubie, na wakacjach, w sądzie, na siłowni. Masa, masa, masa wiedzy, a dodatkowo teraz można odebrać całą masę pakietów, nie płacić za dostawę i kupić też książkę w niższej cenie. Link do tej przedsprzedaży umieszczam na dole, klikajcie i serdecznie zapraszam. To już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco z wszystkimi filmami. A my widzimy się już w niedzielę. Do zobaczenia.